To, że czterdziestolatek cieszył się sporym powodzeniem i że uwielbiały go oglądać miliony widzów, może tłumaczyć, dlaczego jeszcze można go oglądać w telewizji do dziś. Z całą pewnością i stanowczością można powiedzieć, że był jednym z najbardziej rozchwytywanych seriali, które powstały w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Niesamowicie zabawne przygody inżyniera Stefana Karwowskiego trafiały w punkt, jeśli chodzi o wymagania widzów. Urok całego serialu wywodził się z rewelacyjnie zbudowanych postaci, z którym wręcz naturalnie widz mógł się utożsamiać. Nie bez przyczyny do czterdziestolatka odnosi się jak do kultowej produkcji. Zajmujący się w pocie czoła produkcją Jerzy Gruza wywindował średnio znanego podówczas aktora Andrzeja Kopiczyńskiego, przyczyniając się do jego gigantycznej sławy. Wszystko się zaczęło w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. To wtedy pojawia się pierwszy w zaledwie siedmiu odcinków serialu w polskiej telewizji. Ilość siedmiu odcinków wynikała stąd, że sami twórcy nie byli do końca przekonani, czy faktycznie serial wypali i czy się spodoba. Okazuje się, że gigantyczna oglądalność serialu spowodowała, że Jerzy Gruza w pewnym sensie został zmuszony do stworzenia kolejnych serii. Zamiast planowanych ośmiu odcinków stanęło na dwudziestu jeden odcinkach podzielonych na cztery sezony, których emisja zakończyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Rzecz jasna, na serialu twórcy nie mogli poprzestać. Fenomen serialu spowodował, że widownia domagała się filmu pełnometrażowego w kinach. No i się doczekali. Pełnometrażowa wersja komediowej produkcji doczekała się tytułu Motylem jestem, czyli romans czterdziestolatka. Andrzej Kopiczyński za bezbłędnie odegraną rolę otrzymał statuetkę Złotego Lwa. Do tego powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku specjalnie dedykowany program sylwestrowy z rodziną Karwowskich. Rozpoczynał się trzydziestego pierwszego grudnia od godziny dwudziestej drugiej dwadzieścia. Wielu zastanawia się, dlaczego Jerzy Gruza nie chciał złapać wiatru w żagle i tworzyć kolejne serie przygód rodziny Karwowskich. Zabrał się do pracy o wiele za późno. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku powstała nowa seria przygód rodziny pana inżyniera, niestety zmieniła się nie tylko demografia, ale również okoliczności. W dzikich latach dziewięćdziesiątych w Polsce nowe przygody się po prostu nie spodobały. Czterdziestolatek dwadzieścia lat później nie oceniano pozytywnie i reakcja przypominała bardziej reanimację. W latach dziewięćdziesiątych Polakom wystarczyło piętnaście odcinków, by się przekonać, że nic z tego nie będzie. Realizacja filmu to sztuka zarządzania takimi żywiołami, że przypomina niejednokrotnie próbę ujarzmienia chaosu. W takim kotle bardzo często dochodzi do pomyłek. Najbardziej rzucającą się rzeczą w oczy był adres Karwowskich. W każdym przypadku mieszkali przy ulicy Pańskiej, ale niekoniecznie pod tym samym adresem. W niektórych odcinkach mieszkali w bloku o numerze dziewięćdziesiąt dwa. Bywało, że w bloku numer sześćdziesiąt dwa, aczkolwiek czasami pod numerem sto trzydzieści siedem, a czasami pod numerem sto trzydzieści osiem.
Wracając jednak do tego właściwego czterdziestolatka, to serial do tego stopnia wpływał na Polaków, że stanowił dla nich inspirację do działania. Kiedy inżynierowi Karwowskiemu z serialu zlecono wykonanie półokrągłego łuku w otworze drzwi, tak tysiące polskich mieszkań wkrótce również ich doczekało. Mało tego, w potocznej polszczyźnie na taki łuk mówi się, że jest łukiem Karwowskiego. Kiedy Polacy pokochali pana inżyniera, pokochali również jego auto. Z racji, że po ulicach Warszawy jeździł czerwonym Fiatem sto dwadzieścia sześć P, miłośnicy tak auta, jak i głównego bohatera serialu nazwali go Karwowskim. Wszystkim się bardzo podobał syn głównego bohatera. Rolę Marka grał aktor Piotr Konkolewski. Wszyscy przepadali za niesfornym, rudowłosym nastolatkiem, był praktycznie oczkiem w głowie widzów. Niewielu z nich jednak miała świadomość, że na planie serialu występował w specjalnie przygotowanej peruce. Dziecięcy aktor powiedział sobie dość w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, kiedy pożegnał się z aktorstwem. Potem sam został inżynierem, ukończył Wydział Architektury Politechniki Warszawskiej i od kilku dekad pracuje w charakterze architekta. Niezapomnianą kreacją aktorską mogła się popisać rola niezastąpionej Ireny Kwiatkowskiej. Wszyscy zgodnie przyjmują, że jest jedną z najbardziej charakterystycznych postaci serialu. Kultowa kobieta pracująca pojawiała się w każdym odcinku i za każdym razem można było ją zobaczyć w zupełnie innym wcieleniu. W każdym odcinku obowiązkowo powtarzała, że jest kobietą pracującą i żadnej pracy się nie boi. Imała się różnych przedsięwzięć, od prostej roznosicielki mleka przez sprzedawczynię cielęciny czy sprzątaczką na uniwersytecie. Potrafiła być kominiarzem, hydraulikiem, listonoszką czy szwaczką. Wcieleń było jeszcze więcej, ale warto jeszcze przytoczyć, że była również jednoosobową trójką szkolną, agentką do walki z terroryzmem czy ochotniczką w Komitecie Opieki nad Żonami Rezerwistów. Podsumowując, zgodnie z zapiskami ze scenariusza, aktorka odegrała aż dziewiętnaście zawodów. Popularność serialu wylała się na ulice miasta. U zbiegu Alei Jerozolimskich, ulicy Chałubińskiego oraz Alei Jana Pawła drugiego jest rondo na skrzyżowaniu, a na skrzyżowaniu na pograniczu warszawskiego Śródmieścia i Ochoty tutejsze rondo zyskało imię Czterdziestolatka. Umiejscowienie nie jest przypadkowe. Mieści się w bezpośrednim sąsiedztwie dworca centralnego, nad którym pracował inżynier Stefan Karwowski. Od dnia szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Andrzej Kopiczyński i Anna Seniuk stanowili najbardziej ulubione małżeństwo w Polsce. Swoich fanów również nazbierał również Roman Kłosowski, czyli serialowy inżynier Maliniak. Obejrzenie serialu obecnie da niepowtarzalną sposobność poznania, na czym polegały lata siedemdziesiąte w P R L u. Jerzy Gruza i Krzysztof Toeplitz Idealnie odwzorowywali rzeczywistość tamtych lat. Twórcy wyszli z założenia, że serial będzie musiał nawiązywać w głównej mierze do dwóch rzeczy. Pierwszym miał być kryzys wieku średniego. Pomysł na ten wątek przyszedł obu twórcom, ponieważ w tym samym roku skończyli czterdziesty rok życia. Tandem Toeplitz-Gruza podczas rozlicznych rozmów doszli do wniosku, że praktycznie borykają się z tego samego rodzaju problemami. Wykorzystując swoje bogate doświadczenia, spisali scenariusz do kabaretu, ale tyle materiału się nazbierało, że po namyśle postanowili nakręcić jednak serial. Zastanawiali się, kogo obsadzić w roli głównej. Do castingu stawiło się wielu aktorów mających czterdzieści lat, a komisja zadecydowała, że najlepiej do roli nadaje się Andrzej Kopiczyński. Niestety reszta ekipy nie zgadzała się z wyborem, uważając, że Kopiczyński się kompletnie nie nadaje. Jerzy Gruza jednak postawił na swoim. Jak sam powiedział, Andrzej odpowiadał jego wyobrażeniom o mężczyźnie, który jest szarpany różnymi perypetiami życiowymi. I tak inżynier Karwowski zaczął na ekranach w polskich domach symbolizować kryzys wieku średniego. To, że już był dumny ze swojego życia zawodowego. To, że w życiu to mu się jednak udało, że próbuje dbać o kondycję fizyczną, obsesyjnie obawia się wypadających włosów, usiłuje ze wszystkich sił rzucić palenie, czy kusi go na boku romans. Tylko to jest jednak jedna strona medalu. Drugą stroną medalu był polityczny aspekt serialu. Ten nie tylko bowiem ukazywał realia lat siedemdziesiątych, serial przedstawiał losy warszawskiej rodziny, w której tle widać wyraźnie propagandę sukcesu, jaki nagłaśniano w tym czasie. W końcu w serialu raz po raz przytaczano to, to jak budowana jest trasa Łazienkowska, dworzec centralny czy trasa toruńska. Ale nienachalna propaganda nie powinna zniechęcić tych, którzy jakimś cudem jeszcze nie obejrzeli serialu. Ale niezależnie od tego, czy ktoś oglądał, czy nie, to warto podkreślić, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w maju, mija pięćdziesiąt lat, odkąd serial powstał. To też dla niektórych minęło jak jeden dzień. A to już jakoś uczcić wypada. <clears throat> czterdzieści lat minęło jak jeden dzień. Śmiej się z tego drania, ale mi kiepsko poszło tak. Prosto z mostu pozdrawiam.